Przed nagraniem tego materiału zacząłem się zastanawiać, ile ja już w swoim życiu nagrałem recenzji projektorów. Kilkanaście na pewno, ale tak naprawdę to nie jestem w stanie ich policzyć. No więc, żeby było ciekawiej, prawda? No to dzisiaj mam dla Was projektor. Tak, projekt. No właśnie, gdzie on jest? Pudełko? Gdzie jest projektor? No. A, już wiem, poczekajcie. Zobaczcie. Tu się schował. <laughs> Wyobrażacie sobie, jakie to jest maleństwo? Tak, to jest naprawdę pod pewnymi względami mega wyjątkowy projektor, a nazywa się ViewSonic M jeden Max i serdecznie zapraszam Was na jego recenzję, na recenzję tego maleństwa. Zaskakujący, tak jednym słowem można określić ten projektor. Oczywiście mam tutaj na myśli jego gabaryty, ale nie tylko. Nie tylko, bo on zaskakuje jeszcze pod kilkoma innymi względami. Zaraz przejdziemy do sedna. Najpierw chciałbym wam powiedzieć i pokazać, co znajduje, znajduje się w tym pudełeczku. No jest projektor oczywiście. Mam, nie musimy tego projektora nosić, słuchajcie, w kieszeni, w torbie bez ochrony takiego etui, bo takie etui też jest w zestawie. Ładne, minimalistyczny, też pasuje idealnie właśnie do tego projektora. Jest pilot. Pilot akurat w tym przypadku, w przypadku tego projektora ma dość duże znaczenie, bo z pilota mamy dostęp do wszystkich funkcji, do wszystkich funkcji w tym projektorze. Natomiast możecie oczywiście nim sterować przy pomocy trzech przycisków. Tutaj są aż trzy przyciski tylko. <laughs> Powiedziałem aż, ale to tylko trzy przyciski, które nie dają nam dostępu, automatycznego dostępu do wszystkich opcji tego projektora. Oprócz tego mamy przewód U S B C. Dlaczego U S B C? Bo tym przewodem U S B C możemy także ten projektor ładować. Ale żeby nie było, jest też zasilacz, jest ładowareczka. No i wreszcie jest projektor, który no nie ma wbudowanego zasilacza. Dzięki temu też jest mały, no ale przez to, że właśnie mamy zasilacz osobno, no to wreszcie przewód jest długi, ale U S B C także jak najbardziej, ponieważ Mamy tutaj taką podstawę. Można powiedzieć, że on jest na takim gimbalu i kiedy ja go otworzę, wysunę tego gimbala na dół, on automatycznie, widzicie, się włącza. Jego włączanie trwa kilka sekund. No błyskawicznie, słuchajcie, startuje, a oczywiście błyskawicznie. Możecie go także wyłączyć z pilota. To nie jest tak, że musicie go zamknąć i wtedy on jest wyłączony, czy może trafniejsze określenie uśpiony, ale to jest naprawdę fajne, bo otwieracie i już, i on już działa. No i mówiłem Wam o zasilaniu, prawda? No ale po co nam zasilanie, skoro jak widzicie w tym momencie on działa, <laughs> a nie jest podłączony do źródła prądu? Bo on ma wbudowany akumulator. Tak, ma wbudowany akumulator i to naprawdę niezłej pojemności, bo dwanaście tysięcy miliamperogodzin. To nam pozwala na obejrzenie no, jednego filmu takiego. No, producent tutaj twierdzi, że maksymalny czas działania na tym akumulatorze to dwie godziny. Pod pewnymi warunkami, w zależności od tego, w jakim trybie będzie pracował ten projektor, czyli w trybie takiego Harman Kardon. Tutaj są dwa głośniczki Harman Kardon, które jak słyszycie brzmią naprawdę nieźle. Do tego dźwięku jeszcze za chwilę przejdziemy. Natomiast dwie godziny w trybie... Aha, mówiłem o tych trybach, przepraszam. Trzy tryby do wyboru. Eco, jest tryb takiej obniżonej konsumpcji prądu, ale też jest tryb, który powoduje, że obraz, wyświetlany obraz jest jaśniejszy. Oczywiście na tym najjaśniejszym obrazie działać będzie ten projektor krócej, natomiast w trybie minimalistycznym bez żadnego problemu będzie działał dwie godziny. Natomiast jeżeli wybieracie sobie, wybierzecie sobie tryb pośredni, no to półtorej godziny. No tyle zazwyczaj trwa film, prawda? Jeżeli oglądacie jakieś seriale, no to trzeba się liczyć z tym, że no jeden serial trwa około czterdzieści do pięćdziesięciu minut, a więc dwa odcinki jesteście w stanie obejrzeć, nie podłączając do, go do źródła zasilania. Ale tym źródłem zasilania może być powerbank. Tak, powerbank. Tak jak Wam powiedziałem, U S B C. Zastanawiacie się, gdzie są, gdzie jest tutaj dojście do, do złączy. Czekajcie, ja go wyłączę na sekundkę, żeby Wam pokazać, gdzie jest dostęp do złączy. Z tej strony mamy klapeczkę, ona jest tak sprytnie schowana i tu mamy wszystkie gniazda w tym projektorze. A więc mamy gniazdo zasilania, to pierwsze, mamy gniazdo słuchawkowe, mamy U S B C, mamy H D M I i mamy U S B A. No i teraz ja sobie podłączę, słuchajcie, o, ten powerbank. No i w ten sposób zaczyna się nam ładować, ale to nie może być obojętnie jaki powerbank, on musi mieć odpowiednią moc, żeby dać radę ładować ten, ten projektor. Natomiast sam projektor też przez gniazdo U S B C może Wam posłużyć jako powerbank, czyli możecie nim albo wykorzystać go do, do naładowania jakichś urządzeń zewnętrznych, albo przez U S B C możecie bezpośrednio do tego projektora podłączyć Nintendo Switch. No naprawdę, bierzecie sobie małe Nintendo Switch, bierzecie sobie do kieszeni, no może nie, do torby, ten projektor i gdzie chcecie, tam po prostu gracie i to na dużym ekranie. To naprawdę jest fajne, fajne rozwiązanie. Z pewnością ViewSonic M jeden Max jest urządzeniem naprawdę cichym. Po jego włączeniu dociera do nas szum, albo nie dociera, bo jest tak cichy, na poziomie dwudziestu ośmiu decybeli. No to to jest nic. Sami przyznacie, że to, to jest nic. No i ta, ta podstawka. Ta podstawka też robi robotę. Ona pod spodem jest gumowana, żeby się po prostu nie ślizgała. Jest podstawką. Dzięki niej możemy rzucić obraz na przykład na sufit bez najmniejszego problemu. Możemy ten projektor zamontować na statywie, ponieważ w jego podstawie jest gwint jedna czwarta cala, więc możemy go tutaj przykręcić na przykład do właśnie jakiegoś statywu i w ten sposób oglądać. O, włączamy, zobaczcie, żeby nie było. I w ten sposób wyświetlać jakieś treści na ścianie czy na, na ekranie. Ja tradycyjnie wykorzystałem do oglądania filmów ścianę w pokoju córki, ale też ekran. Też żałuję w ogóle, słuchajcie, że ten projektor nie dotarł do mnie przed moim wyjazdem na wakacje, bo to by było naprawdę najlepsze rozwiązanie z możliwych, właśnie zabiera, zabranie go na, na jakiś wyjazd poza dom, na wakacje i oglądanie, granie i tak dalej, i tak dalej. On się do tego naprawdę idealnie nadaje. Podstawie już mówiłem, jakość wykonania, zwróćcie uwagę. Jakość wykonania jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Zresztą za design ten projektor dostał nagrodę. Ona jest Red Dot, tak? Design Awards dwa tysiące dwadzieścia trzy. I wcale się nie dziwię, bo on naprawdę jest designersko przemyślany, naprawdę jest bardzo przemyślany, jest bardzo ładny i moim zdaniem może się podobać. Obudowa, ta góra i te boki są pokryte takim materiałem, bardzo fajnie to wygląda estetycznie. Spód jest plastikowy, te boczki też są plastikowe z jednej i z drugiej strony. Tu mamy oczywiście te krateczki, które służą nam do, do chłodzenia. Jest oczywiście sama lampa L E D. Jeżeli chodzi o ten dźwięk, właśnie teraz chciałem do tego wrócić, czy on jest wystarczający, jeżeli chodzi o oglądanie filmów w domu? W domu tak, jak najbardziej tak, natomiast czy w pokoju może w ten sposób. Natomiast kiedy zabralibyście go gdzieś ze sobą na jakieś wakacje, na jakiś wyjazd i chcieli wyświetlać, oglądać jakieś filmy na zewnątrz, na świeżym powietrzu, no to wtedy warto do niego podłączyć jakiś bezprzewodowy oczywiście głośnik o większej mocy, żeby był po prostu trochę bardziej głośny. Chociaż ten Harman Kardon, jeżeli chodzi o jakość brzmienia, naprawdę bardzo ładnie gra. Natomiast no, czasami może jego głośność być um, tych dwóch głośników niewystarczająca po prostu. Pewnie się zastanawiacie, z jaką jasnością, w ogóle jakiej jakości wyświetla obraz ten projektor ViewSonic M jeden Max. No to ja Wam coś pokażę. Słuchajcie, w tej chwili ja nagrywam w ciągu dnia. Rolety w oknach są nieopuszczone. Jest jasno, jest jeszcze tutaj taka lampa doświetlająca mnie, żebym w miarę dobrze wyglądał. Zwróćcie uwagę, ja teraz rzucam obraz na ścianę i widać, widać poszczególne ikonki, widać, co jest na nich napisane. Czy to oznacza, że ten projektor można wykorzystać w ciągu dnia? No powiem Wam szczerze, że <laughs> no tak, dobra, inaczej. Jaka jest jasność? I tutaj kolejne zaskoczenie. Najpierw to było zaskoczenie in minus, potem in plus. Dlaczego? Bo przeczytałem, że ten projektor świeci z jasnością dwustu ANSI lumenów, albo jak kto woli pięciuset L E D lumenów. Ja mówię, e, no dwieście ANSI lumenów to troszeczkę mało, prawda? No to nie da się niczego w ciągu dnia oglądać. No, w zasadzie tak jest. W ciągu dnia, słuchajcie, oglądanie przez ten projektor jakichś filmów, seriali nie ma większego sensu, zwłaszcza kiedy świeci tak jak dzisiaj naprawdę mocne słońce. Ale kiedy przyciemnicie trochę pomieszczenie, w którym będziecie chcieli oglądać coś przez ten projektor, albo poczekacie, aż się zrobi szaro, potem ciemno, to gwarantuję Wam, że jakość obrazu będzie naprawdę bardzo dobra. I to jest to zaskoczenie in plus, bo obawiałem się tego, że przy dwustu ANSI lumenów, lumenach to nawet w nocy, nawet wieczorem, no oglądanie na tym projektorze czegokolwiek, czy granie w gry, no będzie trudne, prawda? Że będzie za ciemno, że te czernie będą takie sobie. A wcale tak nie jest, bo to jest naprawdę taki nocny marek. Nie przesadzam. Kiedy w nocy go włączycie, będziecie mega zadowoleni. Jeżeli chodzi o kontrast, to jest on na poziomie stu dwudziestu tysięcy do jednego. Natomiast obiektyw ma przysłonę f jeden siedem, a więc naprawdę jest dość jasny i współczynnik rzutu jeden przecinek dwa. Co nam daje, słuchajcie, obraz o przekątnej czterdziestu cali już z jednego metra.
Maksymalny obraz, wielkość obrazu, jaką możecie uzyskać na tym projektorze, jest to sto cali, ale wtedy musicie troszeczkę oddalić się od ściany, od ekranu przenośnego i tak dalej, i tak dalej. O ile się trzeba oddalić? To około trzy metry, dwa przecinek sześćdziesiąt siedem metra dokładnie, tylko pamiętajcie, że wtedy no niestety jasność jest troszeczkę gorsza, ona się po prostu pogorszy. A więc według mnie najlepsza, mm, najlepszy rozmiar obrazu ekranu to sześćdziesiąt pięć cali, siedemdziesiąt pięć cali. To, to jest w zupełności wystarczające, żeby obejrzeć film no, na dużym e-, ekranie albo żeby sobie pograć w gry. Też można bez żadnego problemu przy takim rozmiarze obrazu. Jest to naprawdę przyjemne. Natomiast jeżeli chodzi o granie, no to mam tutaj informację dla wszystkich graczy, będą wiedzieli, o co chodzi. E, Input lag jest na poziomie stu sześćdziesięciu pięciu milisekund, a więc w takie bardziej wymagające gry, wymagające, no czyli wymagające od Was refleksu, szybkiego działania i tak dalej, natychmiastowego, no to umówmy się, mniej wymagające gry, Nintendo Switch, idealny projektor właśnie do tego typu zabawy. Natomiast jeżeli chodzi o rozdzielczość wyświetlanego obrazu, to powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się, a jest naprawdę dobrze, bo jest Full H D, nie H D, tylko jest Full H D, a więc dziesięć osiemdziesiąt p. I to naprawdę widać. Prawdopodobnie jest to zasługa technologii ViewSonic. Ona nazywa się właśnie ViewSonic Cinema Super Color Plus. Dzięki tej technologii, no przede wszystkim oczywiście mamy naprawdę żywe kolory, nasycenie barw, kontrast, ostrość. Tutaj ten projektor daje radę. Tak jak w przypadku innych mm, takich małych, tanich projektorów, mm, zauważyłem, że na przykład ostrość nie była idealna w każdym miejscu wyświetla-, wyświetlanego obrazu, tylko na przykład po lewej stronie była mm, trochę lepsza, albo po środku była trochę lepsza, a już narożniki ostre nie były. Tutaj wszystko jest ostre. Cała wyświetlana, rzucana powierzchnia mm, przez projektor na ścianę jest naprawdę ostra i to jest ogromny, naprawdę ogromny plus. System, bo o tym też Wam jeszcze nie powiedziałem. Jak myślicie, co tutaj jest? Tutaj w zasadzie są dwa systemy. System taki tradycyjny, typowy, to jest Google T V. Ja się bardzo cieszę, że tu jest Google T V. O Google T V nie będę Wam tutaj za bardzo opowiadał, bo wszyscy, myślę, wiecie, co to jest Google T V. Dostęp do wszystkich aplikacji, które streamują filmy. Nie ma z tym żadnego problemu. Zresztą cała biblioteka, cały ten sklep Google jest taki, jak być powinien, czyli jest pełny. Tam wszystko znajdziecie, co jest potrzebne do korzystania z tego projektora, do korzystania z rozrywki, które oferuje Wam Google T V. Ja się cieszę, że to jest Google T V, bo uważam, że Google T V jest lepsze od Android T V. Szybciej działa, Jest prostsze w obsłudze i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o obsługę samego projektora, no to tutaj mamy specjalne oprogramowanie, z którego najlepiej skorzystamy, korzystając z tego, korzystamy korzystając z tego pilota. I to ten pilot ma tutaj ogromne znaczenie, aczkolwiek on tutaj nie ma żadnych przycisków, które są przypisane do Netflixa, do Disneya, czy do Maxa, czy do YouTube'a. Moim zdaniem bardzo dobrze, natomiast jest tu jeden taki bardzo ważny przycisk, ten tutaj, który pomaga Wam, znaczy uruchamia Wam oprogramowanie tego projektora. No i tutaj możecie pobawić się ustawieniami wyświetlanego obrazu. Dokładnie tak to, jak to jest w telewizorze, plus oczywiście trapez, możecie zrobić automatyczny albo manualny, jeżeli chodzi o ostrzenie tak samo, i wybrać, czy rzucany obraz będzie z przodu, czy z tyłu, czy z boku. Tych ustawień jest naprawdę cała masa, jest to dobrze zrobione, jest to dobrze spolszczone, wszystko jest zrozumiałe i jest w języku polskim, no to już powiedziałem i to jest chyba bardzo, bardzo ważne. Obsługa tego pilota jest też no po prostu jak pilota. Mamy tutaj też przycisk z mikrofonem, to oznacza, że możecie korzystać oczywiście z komend głosowych, Google Assist czy Siri. Z tym też żadnego problemu nie ma. Producent po prostu pomyślał według mnie o wszystkim. A więc tak jak Wam mówiłem, Google T V plus oprogramowanie, które jest, no jest potrzebne do tego, żeby się po prostu pobawić ustawieniami tego projektora i wyświetlanego obrazu. Moi drodzy, podsumowując, tak jak już wspominałem wcześniej, bardzo żałuję, że nie miałem okazji go wypróbować podczas wakacji, bo to idealny towarzysz podróży wakacyjnych, wyjazdów poza dom. Zabieracie go ze sobą, zabieracie powerbank, oczywiście możecie przewód zasilający, ale jeżeli chcecie korzystać z tego projektora na zewnątrz, nic nie stoi, naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie. Możecie go wykorzystać też jako powerbank do naładowania waszego smartfona albo jakiegoś innego urządzenia. Możecie wyświetlić obraz na suficie. Fajny gadżet, naprawdę zaskakujący, minimalistyczny, designerski, gadżeciarski. Świetnie zrobiony. To też ma znaczenie i jakość obrazu jest naprawdę jak na takie maleństwo, znaczy nie, to źle powiedziane. Nie, to tutaj naprawdę, kiedy robi się ciemno, kiedy, a idzie jesień, zima, kiedy będziecie chcieli oglądać um, na tym projektorze różnego rodzaju treści w domu, poza domem, będziecie z niego naprawdę zadowoleni. Autofokus, automatyczny trapez, mnogość ustawień, Google T V, e, prostota obsługi tego urządzenia. E, oczywiście no, największą zaletą jest ten wbudowany akumulator, który pozwala nam mm, e, zmienić go w takiego mobilnego, mobilny telewizor. O, to jest chyba najlepsze. Kieszonkowy, mobilny telewizor. I tak to zostawmy. To jest po prostu ViewSonic M jeden Max. Polecam, naprawdę. Jestem z niego mega zadowolony. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym odcinku. Już niedługo. Cześć!